Witamy Was z Cali. Jest to miejsce, w którym zatrzymaliśmy się na wolontariat i będziemy wolontariuszami. Generalnie rzecz biorąc, chciałbym zacząć odcinek od czegoś mocnego, czym jest herbata z liści koki. Tak, to są te same liście, którą, z których tworzy się tą wspaniałą substancję. Wspaniałą substancję oczywiście. I można z niej zaparzyć herbatę. Ta herbata ma bardzo duże znaczenie dla kultury Kolumbii, dlatego w kwestii religijnych i spirytualnych jakby doznań oraz jest bardzo bogata w różne składniki mineralne. Tym, że pijąc ją zaczniemy nasz odcinek. Ciekawe, czy dzisiaj będę mieć więcej energii.
Jak herbata.
Jak zielona. Możesz w ogóle rzucić te liście, to będziesz żuła.
Zielona.
Ale całkiem spoko.
Całkiem
Taka zielona herbata zwyczajna, nie?
herbata, no dokładnie. Jest, ma taki troszkę inny smak, ale jest bardzo podobna do zielonej herbaty.
No dobrze, czyli tak, zrobimy mały tour po naszym obiekcie, bo w którym jesteśmy wolontariuszami. Będziemy świadczyć tutaj usługi dla tego hostelu. Zwyczajnie Paulina będzie pracować na recepcji, a ja będę za barem. Już mieliśmy kilka rzeczy, już mieliśmy kilka zmian, powiedzmy. Widać chyba trochę praca za barem czasami bywa trudna. I jak twoja recepcja?
No jest okej.
Nie jest tak źle, jakby można było przypuszczać. Mamy zagwarantowany nocleg, właśnie tam na górze jest moje łóżko, a na dole jest łóżko Pauliny. I mamy zagwarantowany nocleg tak naprawdę przez cały okres wolontariatu. Pracujemy w wymiarze pięciu godzin przez pięć dni i mamy dwa dni wolnego. Więc całkiem dobry deal. Później pokażemy Wam, jak wyglądają nasze obowiązki.
Przebieram się w uniform.
Viajero. Tam właśnie jesteśmy o, wolontariuszami. I Paulina zaczyna o piętnastej, ja zaczynam o siedemnastej, więc trochę mam czasu więcej. Tylko że ja pracuję do dwudziestej drugiej, a Paulina do dwudziestej. Gotowa do pracy? Zęby umyte? <laughs> A też przyjechaliśmy tutaj, żeby uczyć się salsy. Jest tutaj też szkoła salsy. Są dwie salki i będziemy mogli tańczyć i się zwyczajnie rozwijać. Tutaj też w hostelu mamy dużo aktywności. Kolejny wolontariat wiąże się właśnie z prowadzeniem też tych aktywności. Jest bardzo dużo e, bardzo darmowych, bardzo darmowych lekcji salsy. I każdy dzień tak naprawdę jest inny. My wczoraj byliśmy na... Wczoraj była sobota, byliśmy na Meet and Drink.
I zawsze polecają e, też wyjście do klubu. Tutaj jest światowa stolica salsy. Najbardziej zmarnowane pieniądze to na jedzenie, które nam nie smakowało.
Myślę, że to wszystkie jedzenie, które nam nie smakowało, ogólnie ta empanada, arepasy i tak dalej, to takie jest mocno średnie tutaj.
Ściągasz ode mnie.
Nie.
Najlepiej wydane pieniądze to na lekcję salsy.
Na kawusie i na moje kolczyki z kawusi.
W Kolumbii jedną z lepszych rzeczy jest kawa oraz salsa.
Myślę, że przyroda tutaj jest e, bardzo ciekawa, chociaż aż tyle jej nie doświadczyliśmy, a moglibyśmy zobaczyć więcej, bo tu jest dużo takich ciekawych przyrodniczo miejsc. Dużo słyszeliśmy pozytywnych rzeczy o Kolumbii, a się okazało na miejscu, że wcale nie jest aż tak kolorowo.
Ilość bezdomnych.
Plus śmieci, które są tutaj dużo większej ilości niż w Meksyku na przykład. Zaczynamy podsumowanie standardowo od atrakcji. Zmiana jest tylko jedna, na dziesiątym miejscu wylądowała Cocora Valley. W przypadku miast nic się nie zmieniło, ponieważ miasta kolumbijskie nie przypadły nam do gustu. Jedynym wartym uwagi było Salento, ale również nie na tyle, żeby znaleźć się na liście. W rankingu jedzenia również tylko jedna zmiana, na dziesiątym miejscu ląduje trucha al ajillo, czyli pstrąg w czosnku. To witam na recepcji. Zaczęłam o piętnastej. Dzień wygląda w zasadzie tak, że głównie przyjmujemy check-iny i jakieś tam różne pierdoły, które, <laughs> które ludzie przychodzą załatwiać. Więc mamy takie stanowiska tutaj, dwa komputery. Zazwyczaj, no nigdy nie jestem sama, zawsze ktoś ze mną jest, bo wiadomo, my jesteśmy tylko na dwa tygodnie, więc ciężko było od nas jakąś odpowiedzialność tutaj wyciągnąć. No i w zasadzie to teraz nic się nie dzieje. Mamy dzień sprzątania, kilka osób przyszło. A tak to jest bardzo spokojnie. Czasami są, e, jest dużo więcej osób, ale ogólnie siedzimy, gadamy, jest fajnie.
You can put it in the hand. ¿Puedo?
Sí, claro, puedes comer. Yo no quiero más.
No, yo no voy a comer.
Mamy wielkie, tradycyjne mrówki. To są mrówki.
Those are the ants.
Masakra, ja chyba tego nie spróbuję, ale no cóż, y, są to bardzo popularne. Daniel się jednak skusi na jedną.
B, B, and B, S.
Jak popcorn smażony.
Yeah, it's like yeah.
Fuj.
Dobra, witamy w moim miejscu pracy tak naprawdę, za barem. To jest moja koleżanka Kamila, która coś tam właśnie liczy. No dzisiaj się zbyt dużo nie dzieje, mamy jakąś tam D J-kę, która teraz gra i nawala muzyka, więc mam nadzieję, że mnie słyszycie. Jeżeli nie, to sorry, próbuję się nagrać. Sprzedajemy piwerka, koktajle, które robimy tutaj, no i trochę się uczę, trochę się dzieje. Mamy system, który czasem nie działa, więc ogólnie jest fajnie, można się trochę nauczyć. Jak się dzieje, jest spoko, jak się nie dzieje, jest tak Nudno trochę, więc różnie bywa, wiadomo, uroki, nie? Można rzeczy sobie porobić inne niż zajmowanie się klientami. Spoko, tyle by było z mojego miejsca pracy, tyle było z baru. Dzisiaj na razie się nie zapowiada, nie ma tu nikogo dosłownie oprócz tej obsługi. A piątki zazwyczaj bywają, kurde, ciężkie. Zaskoczyło mnie pozytywnie to, że Kolumbia nie jest taka zła, na jaką wygląda, a raczej jak jest opisywana w zagranicznych mediach.
Wolontariat w ogóle. Fajny tutaj vibe, spotkaliśmy dużo osób, w ogóle jakoś tak fajnie tutaj jest. Te mrówki.
Czy wiem, czy to było takie obrzydliwe?
Te wielkie, grube odwłoki.
Może.
Fuj.
<clears throat> Najprzyjemniejszy moment to był trekking w Salento oraz tak jak się nauczyliśmy w końcu tańczyć salsę. No i każdy łyk kawusi.
Bardzo mi się podobał balkon w Salento w naszym hostelu, gdzie mogliśmy sobie usiąść i popatrzeć na ludzi, wypić kawusie i ogólnie obserwować sobie całą ulicę. To było fajne. Myślę, że te mrówki są takie mocno specyficzne tutaj.
Woda w torbach.
Kolumbia zaskoczyła nas, ale raczej negatywnie. Słyszeliśmy bardzo dużo pozytywnych komentarzy o tym miejscu i może dlatego, że wystartowaliśmy z wysokiej półki po Meksyku, to tu spotkało nas małe rozczarowanie. Oczywiście było dużo plusów tego wyjazdu, bo poznaliśmy masę osób i udało nam się odbyć pierwszy wolontariat, ale Kolumbię zamykamy z łączną liczbą siedemdziesięciu dziewięciu punktów. W związku z czym Kolumbia ląduje na dziewiątym miejscu w rankingu państw.
Dobra, ale wolontariat wolontariatem. W tym momencie teraz mamy akurat sobotę, trochę inny dzień. Co robimy w czasie wolnym przed pracą i ewentualnie po pracy? A po pracy można skorzystać z bardzo ciekawych tutaj atrakcji miasta Cali, jakim jest życie nocne. Bardzo dużo ludzi wychodzi zwyczajnie potańczyć, z racji tego, że Cali jest światową stolicą salsy. A teraz w tym momencie organizowany jest właśnie ten C O P dieciséis i jest bardzo dużo ludzi na ulicach, a tym bardziej bardzo dużo jest ludzi w, e, weekend. A my w tym momencie idziemy na zajęcia z salsy, bo też chcemy się trochę nauczyć, jak tańczyć tutaj z, lokalsy, z lokalsami, ponieważ na przykład salsa w Ameryce Południowej jest to jednym z najważniejszych tańców. Więc mamy możliwość odblokowania sobie kolejnych imprez, na które czasami z lokalsami uczęszczamy.
A, a zauważyłeś, jak tu śmierdzi dzisiaj?
Jest. Nie, nie wiem. Różnie bywa generalnie. No, Cali nie należy do miast najczystszych. Są dwie dzielnice, które warto odwiedzić ewentualnie, no i centrum wraz z bulwarami, a reszta to no akurat jakoś nas nie przekonuje. Nie wiem jak ciebie.
W ogóle nas nie przekonuje. No, jedynym plusem jest ta salsa, jakby jej tutaj nie było, to w ogóle można było tutaj nie przyjeżdżać. Myślę, że ludzie też by tutaj nie przyjeżdżali, bo nie ma tu nic.
I taki jest klimat tego miasta, dosyć dziwny. Chociaż wczoraj byliśmy też w takim parku, do którego pewnie się, pewnie nie dzisiaj, może jutro przyjdziemy, żeby też wam pokazać. Tam może można latać dronem. A chodzimy w zasadzie na zajęcia z salsy do jednej ze szkół. Tutaj Salsa Pura, niedaleko naszego hostelu. I mamy fajnego nauczyciela Mikela, który całkiem dobrze tłumaczy.
Tak, może całkiem nieźle nawet nam idzie, ale
Zobaczymy.
zobaczymy.
Nie, nie jest źle. A później chcemy prze-, przekształcić to na baciatę, więc chcemy też się tego nauczyć, żeby było może w Warszawie też, o ile jak za, raczej lekcji salsy i takich klubów salsy za bardzo nie ma, a przynajmniej się tym nie interesowaliśmy, no to tam można trochę tam potuptać.
Teraz już będziemy mogli iść. Bez problemu.
Ale bardziej mi trochę tęskni mi się za polskimi imprezami takimi zwyczajnymi. <laughs> Jaki taniec?
Czekaj. No ten wiesz.
A wuja. Taniec wuja. Jest.
One, two, three, five, six, seven. Sale. Basic, one. Talon chop. Yeah, yes. Five, six, seven. Step, tap, tap. One, two, three. Tap, tap. <laughs>
A jeśli chodzi o salsę, to tutaj odbywają się zawody światowe w salsie po prostu, na które właśnie się idziemy. Tak, się idziemy.
Podobno finały już były, a my się nie załapaliśmy, bo mieliśmy pracę, ale idziemy dzisiaj ostatni dzień, jakieś też mają być występy, więc zobaczymy, jak to wygląda.
Wszystko to jest za darmo, więc może spoko. Można było wcześniej aplikować o wolontariat w Cali.
Może mogliśmy się zatrzymać więcej w takich mniejszych miejscowościach, ale mieliśmy w głowie też ten wolontariat i, i tak ominęliśmy trochę takich miejsc. Może kiedyś wrócimy.
Nie czekać trzech dni, nie tracić ich po prostu.
Ogólnie tutaj są takie te autobusy jak w Meksyku, więc e, ogólnie całość jest spoko.
Taki był dziwny jednak, jak szalony kierowca jeździł sobie z Salento do Cali. To było takie, ale nie było aż tak tragiczne. Nic się nie równa z Sri Lanką i Wietnamem.
Myślę, że ten właśnie z Salento do Armenii, co jechaliśmy tam godzinę chyba niecałą, to to było takie bez klimatyzacji, okno otwarte, jedziemy szaleńczo po wszystkich drogach. Ogólnie wolontariat to jest bardzo fajna sprawa, jak ktoś podróżuje długo, bo wiadomo, na krótszych no to jest ciężko to zorganizować, ale tak jak my podróżujemy długo, to jest takie Miłe odświeżenie, trochę coś innego, można sporo pieniędzy zaoszczędzić, bo się jest w jednym miejscu. My też sobie gotujemy, więc na pewno na duży plus. Plus yy, mamy, przynajmniej ja na recepcji, z tego co się mogę wypowiedzieć, mam bardzo fajne osoby, więc jest naprawdę fajnie.
Październik ze względu na nasz wolontariat był jednym z najtańszych miesięcy. Wydaliśmy łącznie pięć tysięcy dwieście dwadzieścia dwa złote. W Kolumbii wydaliśmy cztery tysiące czterysta dziewięćdziesiąt trzy złote. Będziemy tu jeszcze około tygodnia, więc ta kwota na pewno się zmieni w listopadzie. Najwięcej wyniosło nas jedzenie. Średni koszt w Kolumbii to sto pięćdziesiąt złotych, czyli do tej pory najmniej, ale ponownie było to spowodowane głównie naszym wolontariatem. Cali samo w sobie ma niewiele do zaoferowania, ale akurat w trakcie naszego pobytu odbywał się event C O P szesnaście, czyli Międzynarodowa Konferencja O N Z o Bioróżnorodności. Przyjechało mnóstwo osób z całego świata, co spowodowało też zwiększoną ilość policji na ulicach, a co za tym idzie większe bezpieczeństwo. Można było uczestniczyć w wielu bezpłatnych wykładach na temat ekologii i dowiedzieć się więcej o tej tematyce na różnych stoiskach. Odbywały się też pokazy muzyczne i tańce w narodowych strojach oraz wiele, wiele innych. Cały event trwał dwa tygodnie.
Takie zamieszanie tutaj panuje, dlatego że wy teraz właśnie w Kolumbii, w Cali jest C O P dieciséis, czyli e, takie, co to jest, Paulina? E, jakaś Organizacja Narodów Zjednoczonych?
Tak, taki event C O P szesnaście, Biodiversity, bio, różnorodność.
Że różnorodność. Ale to jest największe kłamstwo, jakie może być tutaj, ponieważ Kolumbia i Cali tak na pewno nie wygląda. Normalnie jest syf, brzydko, a teraz jest naprawdę ładnie. Prawda?
Dużo się dzieje.
Następnego dnia udaliśmy się na lokalny market Galeria Alameda.
Jesteśmy dzisiaj w Galerii Alameda, czyli lokalnym supermarkecie.
Pan cię, pan cię porem zaatakował.
Zostałam zdzielona y, szczypiorem. E, no i tak, i ogólnie market wygląda tak jak wszystkie inne wszędzie indziej, czyli owoce, warzywa, mięso śmierdzące. Bardzo. <laughs> Niestety w takich miejscach zawsze to mięso trochę wali.
Panowie nas obdarowali yy, patają, tak?
Był włochate.
I teraz dają nam yy, coś takiego, co jest właśnie o tym. Wygląda jak groszek. I co, dobre to jest w ogóle? Dobre to jest?
Spoko, ale ma takie włosy całe, jakbyś, jakbym jadła pluszaka.
Albo jakąś pleśń.
Smakuje ci?
Tak.
Ten owoc jest takim przekotem. O Jezu, jest to przepyszne. Mm, muy delicioso. Muy delicioso. ¿Te gusta? Es más dulce de guayaba.
Níspero.
Mispero? To jest kolejna mispero. Jak dobre? W ogóle mamy tutaj wielką wyżerkę.
Bardzo dziwne.
Bardzo dobre?
Dziwne.
A dziwne. Pan był w Europie i mówił, że został tak kiedyś bardzo potraktowany dobrze przez Europejczyków, że teraz chce nam się odpłacić i wszystkiego nam daje spróbować.
Achiote o ouija, este da color para, para las comidas, para color con azafrán.
Przyszliśmy do kolejnej kolumbijskiej restauracji, zamówiliśmy lunch dnia i dostaliśmy taką zupę, która nie pamiętam jak się nazywa, ale jest z tym ziemniakiem, który nie jest do jedzenia, znaczy bananem, tak.
Z bananem.
Bananem.
Nie jest ziemniak, to banan. Jest smaczny, to jest ten platano.
Wygląda dziwnie.
Nie banana, tylko że tutaj właśnie wyróżniają banana jako te słodkie i platano jako te niesłodkie.
A u nas jest po prostu banan jadalny albo niejadalny w ten sposób.
Tak, u nas nie ma tych niesłodkich. Tak? Serio? Tak jest? One wszystkie są jadalne.
Ale u nas nie, u nas nie sprzedają niejadalnych, ale taka jest chyba nomenklatura, tak mi się wydaje, że się...
No, jak widzisz, ten banan też jest jadalny, tylko że po prostu trzeba go zrobić, ugotować.
Tak, no nie można go jeść surowego. W każdym razie, no...
Dobra, próbuj banana, no. W ogóle zupa jest pyszna. Tak troszeczkę... Fajne, no naprawdę spoko to działa.
Trochę jak ziemniak.
Trochę jak ziemniak, no.
No.
Dobrze to działa. Zobaczcie, tutaj widać wszystko, co ma w sobie ten banan. Ale jak go jecie normalnie na, na sucho, takiego suszonego, to jest średni.
Tak, trzeba go mocno doprawić, bo on jest taki bez smaku i oni go smażą. On jest chyba smażony, a nie suszony. Mi się wydaje, bo on jest strasznie tłusty.
Może, może i smażony, no.
Taki rozbity na płaski placek, taki dostaliśmy do tego, do ryby takie dają.
Do ryby. Jeszcze jedna ciekawa rzecz w Kolumbii jest taka, że zawsze ci podają sztućce w czymś takim. To jest akcja w wielu już miejscach spotykana. Nie wiem, jak jest w innych restauracjach takich może lepszych, ale z reguły podajesz, dostajesz sztućce w czymś takim. No i musisz sobie znaleźć, co tam dalej jest. Czyli sztućce, łyżka była, jeszcze jest łyżeczka i serwetka.
I zawsze jest cały komplet. Nie, nieważne co zamówisz, zawsze dostaniesz komplet.
Dokładnie. A już gotowe. A może zamówisz coś jeszcze, żeby użyć tej łyżeczki cudownej? Cali, jak i cała Kolumbia słynie z tego, że mają dużo owoców. To już wiecie. Ale jeżeli chodzi o owoc, którego jeszcze nigdy nie jedliśmy, to jest zielony dragon fruit.
Żółty powinien być.
Żółty. Żółty, zielony.
Wzięliśmy takiego chyba nie do końca dojrzałego.
Nie, żółty, żółty to był w Tajlandii też.
Nie, nie, nie. Żółty taki powinien być, taki bardzo.
Jest zielony, żółty.
I różowy.
I różowy. Ten jest zielony według mnie. W każdym razie smakuje wybornie. Wybornie. Jeden z najlepszych owoców chyba, jak jadłem. Ta grenadina i ten dragon fruit, wow.
Teraz e, tasting grenadiny ponowny, ale jeśli chodzi o te dragon fruity, to to jest żółty, tak się nazywa, i mamy jeszcze czerwony, który może być od środka albo czerwony, albo biały. Zależy od odmiany. Takie istnieją.
Największą atrakcją Cali jest tutaj oczywiście salsa, której uczymy się bardzo dużo. Jest też dużo klubów, w których można ją ćwiczyć. My głównie chodziliśmy do La Topa do Londra.
Link do naszego Patronite'a możecie znaleźć poniżej w opisie.